Witam Państwa po krótkiej przerwie. Zgodnie z zapowiedzią z opisu poprzedniego filmiku odszczekuję to, co powiedziałem ostatnio. Odszczekuję, bo projekt ustawy wniesiony przez prezydenta Zieleńskiego do Werchownej Rady składa się tylko z takich przepisów, które odzwierciedlają dokładnie te przepisy, te wprowadzone przez Sejm Polski na korzyść obywateli ukraińskich na terytorium Polski. To są przepisy socjalne i przepisy dotyczące <clears throat> wykonywania zawodów medycznych, przepisy dotyczące pobierania nauki i leczenia na terytorium Ukrainy. Jak wiadomo, nie dotyczą one zbyt wielu Polaków, bo tam ich na Ukrainie nie ma, za to jest dużo Ukraińców w Polsce. Zastanawia, dlaczego ten wzajemnościowy projekt ustawy na terytorium Ukrainy prezydent Ukrainy no, tak długo z nim zwlekał, bo jednak polska ustawa już obowiązuje od 4 miesięcy, a ta ukraińska ma obowiązywać dopiero po kilku miesiącach, a przecież wiadomo, że i tak do niczego tak naprawdę nie służy, bo Polacy nawet, no powiedzmy, że być może jakieś położne czy pielęgniarki z Polski wyjeżdżają na Ukrainę, żeby zarabiać, ale szczerze mówiąc wątpię w to. Zastrzegałem, że to są doniesienia propagandy kacapskiej. Ja je specjalnie nagłośniłem, żeby nie przegapić tego. I co więcej, odszczekując tę ostatnią wczorajszą te ostrzeżenia, ten alarm, wcale nie odszczekuję alarmu generalnie, ponieważ wiemy, że Unia jest bardzo poważnym projektem, Unia Polsko-Ukraińska, i że będą dalsze kroki. Pytanie kiedy i jakie. To też oczywiście śledźmy. Ja na pewno <laughs> będę śledził. Myślę, że będziemy też alarmowani przez kolejnymi alarmami ze strony propagandy rosyjskiej, którą bardzo pilnie studiuję. Tak przy okazji to tutaj to informacja być może dla naszych oberpolicmajstrów, tam ministra Wąsika i reszty. <clears throat> Wyście tam powyłączali różne strony Russia Today, tam <laughs> co śmieszniejsze, to wyłączyliście portal w Realu 24, który nie jest rosyjską <laughs> propagandą zupełnie. Ale po pierwsze, no, każdy, kto umie się posługiwać smartfonem, to niewielkim wysiłkiem się do tych portali dorwie jakoś. To nie będę tego panu ministrowi wyjaśniał, jak to się robi, bo może nie wie, ale wszyscy wiedzą. A po drugie, taka naprawdę poważna, wysokiej klasy rosyjska propaganda dla inteligentnych jest dostępna nawet nie po rosyjsku, tylko bardziej pewnie po angielsku, hiszpańsku, francusku, w licznych stronach różnych inicjatyw nierosyjskich, tak? Po prostu Rosjanie wiedzą, jak infiltrować takie ośrodki informacji w Ameryce, w trzecim świecie, w Brazylii na przykład, a w Hiszpanii, w hiszpańskojęzycznych krajach Ameryki Łacińskiej. Chińczycy też to świetnie robią zresztą. Także jeżeli ktoś zna języki, to poradzi sobie <laughs> z tym, z ominięciem waszych zakazów i wyłączeń bez problemu. A więc warto śledzić rosyjską propagandę, jest ona bardzo cenna, zwłaszcza jeżeli czyta się takie teksty, ja akurat czytam głównie, nie słucham, ze świadomością, kogo się czyta, bo dezinformacja zwykle jest owinięta w informację, no a jak się ma trochę wprawy, to się te dezinformacje umie wyłuskać. Także śledźmy dalej rozwój Unii Europejskiej, co ja mówię, Unii Ukraińsko-Polskiej. Mam nadzieję, że projekt ustawy wniesiony do Werchownej Rady jest w opisie niniejszego filmu. Można sobie go przeczytać po ukraińsku. No mam nadzieję, że już większość moich widzów poduczyła się trochę ukraińskiego, bo trzeba ten język znać, mając tylu sąsiadów wciąż jeszcze tym językiem mówiących na co dzień. Chociaż ja myślę, że ich dzieci, jeżeli zostaną w Polsce, to będą to dzieci zasadniczo polskie. Jakoś się nie boję tej ukraińskiej inwazji. Na tym kończę z wielką ulgą, mogąc odszczekać ostrzeżenia, że już pilnie zaraz będziemy mieli afgańskiego premiera. Na razie go nie będziemy mieli, ale czuwajmy, bo <laughs> może będziemy mieli go tak nie zaraz, tylko za dwa razy. Do zobaczenia Państwu. Proszę oczywiście o kciuki w górę, kciuki w dół i subskrypcję.